Panie wójcie, eksperci zatrudnieni przez dwutygodnik Wspólnota przygotowali ranking gmin, które najwięcej wydają na infrastrukturę techniczną. Gmina Borzęcin znowu znalazła się bardzo wysoko w tym rankingu.
Tak, gmina Borzęcin znalazła się na drugim miejscu w subregionie tarnowskim spośród wszystkich gmin i miast. To bardzo dobra pozycja z punktu widzenia oceny działań gminy w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwunastego, bo tego czasookresu ten ranking dotyczy. Dobra pozycja w kontekście również wyższego notowania od wielu miast, na przykład Brzeska, które ma zdecydowanie większy potencjał, gdzie praktycznie można powiedzieć, że czterokrotnie wyprzedziliśmy gminę Brzesko, jeżeli chodzi o ilość, wartość nakładów na inwestycje w infrastrukturę techniczną.
Jakie wskaźniki brali pod uwagę eksperci Wspólnoty?
Eksperci wspólnoty brali pod uwagę inwestycje liniowe, czyli w wodociągi, w kanalizację. Brali pod uwagę inwestycje w gospodarkę komunalną, w, w poprawę sieci drogowej, budowę chodników, mostów, jak również w, zaopatrze-, w zaopatrzenie w energię elektryczną, wodę i gaz, w kontekście oczywiście przebudowy, rozbudowy oświetlenia ulicznego. I tutaj warto podkreślić, że największe nakłady finansowe podnieśliśmy na budowę sieci wodociągowej na terenie gminy Borzęcin. Przecież w ostatnich latach, których ranking między innymi dotyczy, wybudowaliśmy ponad sto dwadzieścia kilometrów sieci wodociągowej, ponad tysiąc sto przyłączy, także no tutaj działania gminy były bardzo szerokie i doprowadziły do zakończenia tej inwestycji.
Takie miejsce drugie w subregionie tarnowskim to z jednej strony powód do dumy, a z drugiej strony pewno powód do wyzwolenia nowych inicjatyw, nowych pomysłów.
Dla nas jako samorządu, dla mnie osobiście, dla radnych najważniejsza jest satysfakcja mieszkańców, nie miejsca w rankingach, chociaż te drugie również motywują do dalszej, jeszcze bardziej intensywnej pracy. Nie traktujemy miejsca w rankingu jako rywalizacji z gminami, które również są notowane. No zresztą warto podkreślić, że na pierwszym miejscu Notowana jest gmina Szczurowa, z którą współpracuje się nam bardzo dobrze, z wójtem Marianem Zalewskim. Mamy wiele wspólnych doświadczeń i wspólnych inicjatyw. Ale też trzeba wspomnieć, że w ostatnich trzech notowaniach tego rankingu to my byliśmy wyżej niż gmina Szczurowa. Traktujemy się po partnersku, współpracujemy ze sobą na zasadzie dobrych praktyk. Niejednokrotnie podpatrujemy, co się wzajemnie u nas dzieje i realizujemy te projekty konieczne z punktu widzenia interesu mieszkańców.